W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus zachęca nas do tego, żebyśmy nie byli tymi, którzy dają cokolwiek z tego powodu, że im na czymś zbywa. Dobrze by było zastanowić się, co cenimy sobie bardzo, do czego przywiązujemy wielką wagę i z czym moglibyśmy się podzielić z innymi, właśnie rezygnując z tego, co dla nas jest wartościowe. W momencie, kiedy to zrobimy, to okaże się, że jakby odkryjemy zupełnie nowe pola naszych zainteresowań, lokowania naszego serca. Zobaczymy, że świat jest o wiele szerszy, piękniejszy w momencie, kiedy zaczynamy dzielić się właśnie tym, co dla nas było cenne i co bardzo często zamykało nas na inną rzeczywistość.